Tak mówisz?
Jest tam kto?
To giń. Czyli to są wampiry. Co oni tu robili z wampirami?
Z drogi, kupo mięcha!
Ha, chyba mnie nie lubią. Nie mogę ich spalić za kraty? Bu. Głupie. Co masz w komodzie, wampirze? Fartuch kowala? Coś ty robiła w fartuchu kowala? Jakieś niegrzeczne zabawy. Z samą sobą w przebraniu. <laughs> Dźwignia. Druga dźwignia. Cholera. Dobra, pieprzę, nie otwieram. Jak ja tu idę, żeby się nie zamotać jakoś? Aha, czy ja miałem tu iść? A tamte drzwi, które tam były, to był opcjonalny obszar. No to wrócimy się. F6. To była pułapka, to uważamy. Co mamy tutaj? Żelazny młot bojowy. Holy shit. Żelazna okuta zbroja, kufer na poziomie ucznia z lokiem. A jeszcze może w tą. I gitesik. Co mam w środku? A, małe co nieco. Sten, chodź tutaj.
Jesteś dla mnie dobrym. Dobrze.
Musisz coś zrobić.
Co? Co?
Weź żelazny młot bojowy.
Dobrze.
Co, ja się zablokowałem na czymś? Fuck. A muszę kucnąć, dobra. Fuck.
Dobrze. Nie, to niemożliwe.
Zamknij drzwi. Kurwa mać. Dobra, olewam.
To wszystko?
Ja wezmę ten mod, ja wezmę tą zbroję i ci ją dam. Ej.
Potrzebujesz czegoś?
Głupota.
Jasne. Możesz mi wręczyć tyle złota, ile uważasz za słuszne.
Głupota. Głupota. Gdzie jest ten strój? Okuta zbroja była na O. Gdzie jest O? Przeleciałem już O. Gdzie to jest? Zgubiłem. Nie, żelazna okuta zbroja na Ż. Daj. Strój mu już dałem. Jeszcze żelazny młot bojowy. Daj. Zobaczymy, co on z tym zrobi.
Ruszajmy.
No, ruszajmy. Suń dupę, bo nie mogę wyjść. Dobra. Ciśniemy! O mój Boże, patrzcie, jak go postrzelił prosto w gardło. Chryste Panie. Au! Masakra. Czekajcie, a ja mogę to jeszcze go dodupcyć? O! Chuj ci w oko.
O, podpaliłem ją jednak. Giń, wampirze. Yeah.
Nie trzeba było tu przyłazić.
Czekaj. Weź nie pierdol. Teraz umrzesz. No, dziękuję. Opera dodał mnie do listy znajomych. No, widzisz, opera jaki będzie sławny. O kurwa mać, co tam jest? Chowaniec? Aaaa! Oj, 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 oj. Mikstury. Zapomniałem, że mam w ulubionych. Ej, ty weź tam tankuj, frajerze. Giń, mag bojowy. A Stenvar jest nietknięty prawie. What the fuck? Ja tu umieram, a on się opierdala.
Rozpłatam cię na pół.
Bardzo dobrze. Masz z łuku ci też przy dupce. Nie trafiłem. Yeah! Kurde, wampirzy władca? O Jezus Maria, co oni tu robili? Jakieś ludzkie stonogi. Kurde, ale ten chowaniec był przejebany. Całą manę mi zabrał. Książki dla dzieci. Huh! Ostro było. Khajiita też poturbowali.
Dość!
Wali mnie twoje dość, giń. Tak kończą ci, którzy zadzierają z Ozim i z Tivoltem i ze Stenvarem. Mity o Sheogoracie. Tak? Sheogorat, tak? Haha. Niedoświadczony przywoływacz kostur od mrożenia. Czarna szata maga nie jest lepsza od moich szat, tak więc olewam. Książki, talerze, chuje moje dzikie węże. Tylko ty, kurde, może byś nie nadupcał z łukiem, tylko tankował. Kurde, nie mogę mu żadnych taktycznych opcji ustalać, szkoda.
A więc prowadź.
Ciśniemy. F6. Mam życie i ten na full, więc... Kręgosłup! Cóż, to nie wygląda obiecująco. Giń. Chłopcy? Przemroził mnie. Wilk.
Tutaj!
Ortorn? Kto to jest Ortorn? To jest ten, który uciekł. A mogę z nim rozmawiać.
Proszę, Tak, tak.
A ja go nadupcam.
Przysłał cię arcymag Aren. Posłał cię na ratunek, prawda?
Niedokładnie.
Co? Och, ojejku.
O.
Nie powinienem ich brać, wiem, to było głupie.
No, co ty nie powiesz?
Jestem idiotą. To się już nie powtórzy. Pomóż mi stąd wyjść, a ja pomogę ci w poszukiwaniach. Proszę.
Proszę, średnio mu ufam.
Już ich nie mam. Wzięła je zaklinaczka. Ona mnie tu uwięziła. Proszę, wypuść mnie.
Jest jakiś klucz?
Nie, to te dźwignie w środku. Uważaj, żeby nie pociągnąć złej. Proszę, pośpiesz się. Nie chcę tu gnić.
Czemu siedzisz w klatce?
Wrzucili mnie tutaj, bym czekał, aż będą gotowi, by wykorzystać mnie w jednym ze swoich eksperymentów. To nie tak miało wyglądać. Myślałem, że potrzebny im pomocnik, a nie królik doświadczalny.
Może zasługujesz na bycie królikiem doświadczalnym.
Nie zostawiaj mnie tutaj!
Tempa pało. Zrobimy tak, zrobimy quick save'a. Quick save powiedziałem. O, czeladnik, uda mi się. Ojej! To było szybkie. O. O, w tą stronę bardziej. Sukces! Wzrasta mi otwieranie zamków. Źle. 7, 8, 8. Moje światełko. Jakiś zajebisty młot. A, chyba mu się nie przyda. Stan.
Mhm.
Musisz coś zrobić.
Dobrze. Co? Co?
Co? Co? Weź żelazny młot bojowy.
Dobrze.
A i sobie go używaj jak chcesz.
To wszystko?
Tak, to wszystko. Czemu nie ma jakiegoś hotkey'a pod to rozkazywanie mu? Byłoby o wiele szybciej i lepiej. Mieszek z pieniążkami. Ja chcę się uczyć z tych książek, kurde, do tej pory bardzo mało mi jakieś experience dały. Klejnot duszy, dziękuję. Drobny klejnot duszy, to muszę zabijać jakieś, nie wiem, kraby do tego. O. Jebana kapusta. Cesarski hełm. On nie ma hełmu. Zapierdalaj po ten hełm.
Tak? Jasne.
Nie.
Możesz mi wręczyć tyle złota, ile uważasz za słuszne.
Źle nacisnąłem, moja wina.
Ha?
Musisz coś zrobić.
Dobrze. Co? Co?
Pocałuj mnie.
Dobrze.
Weź cesarski hełm.
Dobrze.
Założysz go?
To wszystko?
No, zakładaj hełm. Co jest za tymi drzwiami? Aha, jest dalsza część lokacji. Gdzie te dźwignie? Gdzie te dźwignie? A tam jest co? Tam jest coś jeszcze innego. Gdzie są? Aha, tu są dźwignie. Dobra, F6. Zobaczymy.
Czy mogę ci ufać?
Dziękuję, dziękuję. Obiecuję, że ci pomogę. A potem wrócę do akademii i będę ich błagał, żeby mnie przyjęli z powrotem.
O! No nie wiem, czy to będzie takie proste. Gdzie są księgi?
Tak, oczywiście. Przecież mówiłem, że ci powiem, prawda? Maja Zaklinaczka. Bardzo ją interesowała jedna z ksiąg.
On nie wygląda na zaufanego.
Choć nie na tyle, żeby mnie uwolnić.
Haha.
Uratowany. Dziękuję ci. Kto wie, co by ze mną zrobili, gdyby nie ty. Obiecuję, że pomogę ci stąd wyjść.
Zgwałciliby cię. Ja chcę twojej pomocy.
W porządku.
Co się tutaj dzieje? Miałeś coś ciekawego w celi? Krzesło. I śpiwór. Znaczy posłanie bardziej. Co mam za trzecimi, za bramką numer 3? Nic, pustka. Absolutne zero. To ciśniemy w tamtą stronę, tak? Ojej, jak daleko. No idziemy. <laughs> No, dobra. Tutaj winogrona. To jest to. Całe życie na winogronach. Ciśniemy dalej.
Start.
O, jest ciekawe.
Znowu! Nie trzeba było tu przyłazić.
Ojej. Napierdalać ich. On wezwał Atronacha, nice. Yeah.
Płoniesz żywcem.
Czyżby?
Zabiję cię! Przysięgam!
Kto mnie tak napierdolił? Chyba ten mój kumpel. O Jezu. Chyba mi się przyda czarna Atronacha. Uczeń burzowego maga. Ojej. Schowam się tutaj. Strzelaj do wampirów. O! Oni tam tankują jak szaleni. Stenwar traci życie, a ja jadę iskry na dwie łapy.
Nie cofnę się!
Czemu on nie ma miecza żadnego? Co ten Stenwar robi?
Nie chcesz! Dorwę cię!
Ale go odjebało. Stenwar!
Jasne.
Czemu nie masz wyekwipowanego miecza?
Możesz mi wręczyć tyle złota, ile uważasz za słuszne.
On ma orkowy wielki miecz. Dokładnie, czemu go kurwa nie używał? Coś się zacięło.
Ruszajmy.
Ha, chyba sobie w końcu kupię czarna tego Atronacha, bo kurde fajny był. Kurek, na co mi kurek? Taniec w ogniu. Nic. Kamienne miasto. Nic. Czarna strzała. Nic. Monomit. Nic. Nie mogę się doczekać, aż będę miał zniszczenie na 40. Wtedy sobie będę mógł ho, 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 kupić nowe rzeczy.
Nic mi te książki nie dają, nic mi nie dają. Jest coś w komodzie? Gówno. Oni mają coś przy sobie? Smoczy język. Nice, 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 nice. Tutaj coś. A tu już byłem. Ten chłop ma coś przy sobie? No. A, ona żyje.
Uważaj!
Muszę się stąd wydostać.
<laughs> Pieprzyć wampiry. Wampiry są chujowe w tej grze. Nie podobają mi się. Ja wolę te z pamiętników wampirów. Hehe. Ja się śmieję, a kurde ogląda pamiętniki wampirów. Nie, nie jest aż taki zły serial. A już oglądam 2 sezony, no to pociągnę to do końca. Dobra, ciśniemy dalej. A kurde, warto było chyba... Teraz sobie myślę, że warto było przykokcić w pioruny, bo one odbierają też manę.
Przed nami krypta. Ugh, nekromanci. Uważaj.
Ups. Yeah. Nie, nie ma tu nikogo. Wydawało ci się. Nie znaleźli nas jeszcze. No to jeszcze trochę łuku pocisnę. Idzie tutaj. Włączył se tarczę. Bijacz? Trafiłem go! Yeah, skradanie mi wzrosło.
Coś tam jest?
Oj, dziękuję. Oni walczą, czy... O, kościotrupy! Nasz szkielet będzie lepsze.
Jednak nic tu nie ma. Mam nadzieję, że już ich nie ma.
Kolejne kościotrupy.
Co to było?
Bitch, please. To nie jest dla mnie zbyt duże wyzwanie, wiecie? Wiecie to, twórcy gry? Wiecie? W ogóle nie używam okrzyków.
Dlaczego ja tu w ogóle przylazłem?
Dlaczego? Bo jesteś tępą pałą. That's why. No, wiecie, te teksty. Why? Because fuck you, that's why. Proszę bardzo, mam nowy czar. Cha-ching. Gdzie są moje księgi? To nie są moje księgi. Ach, co ja